Szanowni Państwo, mówiąc o pamięci Powstania Styczniowego, a w takiej sekcji akurat się znajdujemy, myślę, że nie sposób nie wspomnieć krótko o tak zwanych czynnikach kształtujących pamięć komunikatywną, jak pisze o tym niemiecki badacz kultury pamięci Jan Assmann, czyli o postaciach, o osobach, które traktujemy, uważamy za tak zwanych przekaźników pamięci Powstania Styczniowego. Stąd swoją uwagę skierowałam na postać, powiedziałabym sztandarową, jeżeli chodzi o powstanie styczniowe, na postać Józefa Kajetana Janowskiego. No, postać bardzo dobrze znaną każdemu badaczowi powstania styczniowego czy, czy ruchów niepodległościowych. No, przede wszystkim dlatego, że był członkiem i sekretarzem stanu Powstańczego Rządu Narodowego, bliskim współpracownikiem Romualda Traugutta, ale przede wszystkim też pamiętnikarzem i dokumentalistą wydarzeń lat tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery, autorem kilkutomowych pamiętników, nie, nie w całości wydanych w okresie międzywojennym, których nie sposób pominąć w badaniach historycznych nad tą epoką. No, po drugie też dlatego, że Janowski był typowym strażnikiem pamięci Powstania Styczniowego przez swoją pracę dokumentalisty, pamiętnikarza, ale też powiedziałabym archiwisty, historyka, bo chyba to wszystko zamykało się w całokształcie jego charakteru, jego osobowości. Wszystkie te elementy nierozerwalnie powiązane ze sobą pozwalają w efekcie spojrzeć na szerszy problem kształtowania się pamięci Powstania Styczniowego w okresie zaborów przez pryzmat indywidualnych losów jego uczestników, dla których punktem odniesienia staje się biografia Janowskiego. Jego autobiograficzne narracje, pełniące rolę no, takiego szczególnego rodzaju tekstów kultury o szerszym kontekście znaczeniowym, jako historycznego świadectwa. W sensie jakiejś takiej podbudowy metodologicznej tego typu badania opieram na perspektywie kulturowej, w którą wpisuje się przede wszystkim perspektywa biograficzna, ale widziana w takim szerszym kontekście społecznym poszukiwania sieci powiązań społecznych, kontaktów Janowskiego z innymi, bo tu od razu powinnam zwrócić uwagę, pozycję, miejsce, rolę Janowskiego nie budował tylko sam Janowski, ale budowali go inni, budowało go całe środowisko, czy emigrantów, czy najpierw uczestników Powstania Styczniowego, a później to, o czym powinnam mówić szerzej, czyli weteranów na, Powstania Styczniowego na terenie Galicji i, i oczywiście to miało taką zwrotną rolę, bo środowisko budowało jego, on budował środowisko. Te sieci powiązań są tutaj niezwykle istotne. Swoje badania kilkuletnie, kilkunastoletnie zakończyłam wydaniem monografii, próby niepełnej biografii Janowskiego, bo takiej uważam nie da się może w całości zrobić. Opisałam bardzo dokładnie cały okres jego aktywności po powstaniu styczniowym, bo ten okres jego biografii należy do słabiej znanych. O ile jest znany jako, jako sekretarz rządu, tak mniej znany był jako emigrant, czy, czy właśnie jako weteran powstania styczniowego i lwowianin z wyboru. Swoje badania oparłam na spuściźnie niezwykle ciekawej i bardzo rozległej. Spuścizna Janowskiego spoczywa do dzisiaj, część tej spuścizny we Lwowie. Są to bardzo bogate listy Janowskiego, ale także i zapiski rękopiśmienne, ale także dokumentacja z czasów powstania styczniowego, którą udało mu się odzyskać, kiedy opuścił emigrację i udał się do Lwowa. A jedna część spuścizny do dzisiaj przechowywana jest w zbiorach wrocławskiego Ossolineum. Zastanawiając się nad charakterystyką postaci Janowskiego, w książce opisałam, czy postawiłam pytanie, czy był postacią pierwszoplanową, czy nie był postacią pierwszoplanową. I tu po długich rozmowach z profesorem Cabanem no, stwierdziliśmy, że chyba nie tak to pytanie powinno być postawione. Ono w książce jest, ale dzisiaj już bym go tak nie postawiła. Nie o to idzie, czy był pierwszoplanową postacią, tylko chodzi o to, żeby pokazać sylwetkę sztandarową dla powstania styczniowego, ale człowieka z krwi i kości. Takiego, który miał ukochaną żonę, za którą tęsknił, takiego człowieka, który miał dylematy, podlegał pewnym presjom, wyborom, a oprócz tego pozostawił po sobie dokumentację historyczną, która jest fundamentem i była fundamentem badań nad powstaniem styczniowym. Tworzył dokumentację powstania styczniowego, która w jego zamyśle miała być antytezą dla prac Przyborowskiego. Tworzyła się, powstawała w, no, w takiej atmosferze dyskusji, debat na temat powstania styczniowego. Myślę, że w wielu przypadkach Janowski jest właśnie przez to, czy w tym zakresie nie w pełni doceniany. I chodziło mi o wydobycie jego w takim właśnie, w takim właśnie kształcie. W biografii Józefa Kajetana Janowskiego można wyróżnić kilka ważnych okresów. No tak, ale dla tych okresów taką osią konstrukcyjną stały się wydarzenia powstania styczniowego i jego konsekwencje. To jest właśnie ciekawe, jak na przykładzie jego losu widać wyraźnie, jak powstanie styczniowe determinowało indywidualne losy. To bardzo widać, czy weźmiemy pod lupę Gillera, Łuniewskiego, Szwarcego, czy wielu, wielu innych. Powstanie styczniowe zawsze jest takim punktem odniesienia w indywidualnych biografiach. Co więcej, w przypadku Janowskiego To powstanie styczniowe splotło się z jego charakterystyką. Nazywany był często, czy wiązany był często z ideą tajemnego rządu narodowego, o czym zresztą pan profesor Szwarc też, też pisał, co znakomicie ilustrują słowa Mariana Dubieckiego, który pisał tak o, o Janowskim. Ceniony nie tylko dla swej mrucz, mrówczej pracowitości, ale i dla dokładnej znajomości różnych spraw, których wątek umiał w pamięci swej zachować, istniała tradycja, że go nazywano chodzącym archiwum. O wszystkim wiedział, wszystko pamiętał, stawał się przeto postacią nieuniknioną. I tak w istocie było. Wszystko wiedział, wszystko zapisywał, notował, swoje notatki nie w pełni udało mu się wywieźć na emigrację, ale mamy ten okres powstania styczniowego. No jak przeglądamy świadectwa Rządu Narodowego z sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, to jest to jasny zapis, że Janowski z powstańczą organizacją, z organizacją narodową, z powstaniem związany był od lipca tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku, dokładnie do czternastego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, kiedy na skutek aresztowań musiał opuścić Warszawę, przez Drezno udał się na emigrację do Francji. W ten sposób rozpoczął się kolejny okres w jego biografii, ale Janowski miał już za sobą udział we wszystkich rządach narodowych, od białych po czerwonych. On się wszędzie mieścił, dlatego że nie deklarował się ideowo zanadto. Zawsze gdzieś stał w cieniu. No, pewnie też dlatego, że dużo rzeczywiście wiedział, miał ogromne doświadczenie, ale przeszedł przez wszystkie rządy narodowe, jakie w powstaniu były. Na emigracji pełnił rolę, myślę, że ważną, ponieważ działał we wszystkich ważniejszych stowarzyszeniach, organizacjach emigracyjnych. Ale to, co było charakterystyczne dla niego, to to, że z uporem starał się o mm, może nie samokształcenie, ale zbudowanie własnej pozycji zawodowej na emigracji. Tą pozycję zawodową, tę pozycję zawodową dała, dały mu studia w Szkole Sztuk Pięknych w Warszawie i mógł się we Francji, mógł w Paryżu Janowski pokazać się jako już wprawiony architekt. Zdobywał doświadczenia jeszcze w Warszawie w okresie studiów pod kierunkiem Marconiego. No a później rzeczywiście, jak przebadałam na podstawie, na podstawie dokumentacji z Biblioteki Polskiej w Paryżu, no robił kilka ważnych projektów w Paryżu, ale także na południu Francji. Nie wszystkie były zrealizowane, ale rzeczywiście wiele miejsca poświęcał swojej pracy zawodowej, ale także rodzinie. Od razu powinnam powiedzieć, żoną była Paulina Stolkemitów-Janowska, patriotka, działaczka społeczna, dobroczynna. No, jeżeli czytamy listy Janowskiego do żony i żony do Janowskiego, to widać taką przenikającą w nich tęsknotę, wzajemne zrozumienie. Nie czytałam wszystkich, niektóre są nieczytelne. No, Janowski łatwego charakteru pisma też nie miał. Kiedy przychodzi wojna prusko-francuska, no zaczynają się dylematy, co dalej z emigracją i z rolą emigracji we Francji. Janowski podlega takim samym wyborom, takim samym dyskusjom, dylematom. Z jednej strony uważa, że mając taką pozycję sekretarza stanu w rządzie narodowym powinien trwać przy swoich towarzyszach broni na emigracji. Z drugiej strony pociąga go Galicja. Galicja swoimi urządzeniami autonomicznymi, bo stwierdza Janowski, że tylko w Galicji będzie mógł prowadzić pracę na rzecz ojczyzny. Już nie insurekcyjną, to już nie jest irredenta, ale to jest praca u podstaw. Kolejny jak gdyby wariant, element walki o, o niepodległość. Do Galicji nie udaje się od razu w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. Trzy lata spędza u Działyńskich w Gołuchowie i Kórniku, tam prowadząc prace restauracyjne przy, przy Zamku Kórnickim i Gołuchowskim. I dopiero na stałe osiedla się we Lwowie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku. Wtedy też na okres czterdziestu lat związuje się z Lwowem aż do tysiąc dziewięćset czternastego roku, do, do śmierci, nie doczekawszy pierwszej wojny światowej i odzyskania niepodległości, ale doczekawszy już tej atmosfery, która zapowiadała wybuch Wielkiej Wojny. I co ciekawe, jak przeglądałam je zapiski sprzed okresu choroby i śmierci, nie ma tam wzmianek o tej atmosferze. On żył czymś innym. Żył koniecznością dokończenia swoich pamiętników, żeby pozostawić po sobie jakiś taki trwały element historii Powstania Styczniowego. We Lwowie współtworzył, i tak też ułożyłam to w swojej monografii, nie pokazuję go najpierw jako weterana, pokazuję go jako człowieka, który buduje tamtejsze środowiska inteligencji. Jest to społecznik, jest to wieloletni radny miejski, jest to wykładowca w Szkole Politechnicznej Lwowskiej, gdzie nie każdy mógł wykładać. On wykładał tam na Wydziale Budownictwa razem z Leonem Syroczyńskim. Ponadto wiele, wiele robił projektów architektonicznych, brał udział w konkursie na budowę Sejmu Krajowego. Nie wygrał tego konkursu, ale za to jako ekspert Wydziału Krajowego, którego był przez wiele lat rzeczoznawcą, jeździł po, po krajach europejskich i z autopsji poznawał zabudowania parlamentów. Wiele tych projektów architektonicznych i realizacji mamy, jest mi znanych w przypadku Janowskiego. Głównie to były budynki cywilne, ale także i garnizony, ale specjalizował się także w budowie szpitali. Tu współpracował ze wspomnianym przez Mariusza Kulika Stellą Sawickim na terenie Galicji. Oprócz tego był radnym miasta Lwowa w sekcji takiej Rady Miejskiej odpowiadającej za sprawy budowlane. Angażował się w życie patriotyczne, w różnego rodzaju uroczystości literackie, ale także obchody rocznic narodowych. Utrzymywał stały kontakt z emigracją, ale także z Muzeum Narodowym Polskim w Rapperswilu, gdzie należał do członków komitetu. No i przyszła ta rola bardzo ważna, środowisko weteranów Powstania Styczniowego, założyciel pierwszego Towarzystwa Weteranów i pierwszy prezes od roku tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem łamane przez osiem do tysiąc dziewięćsetnego roku. Później usunął się w cień, został członkiem honorowym, poświęcił się spisywaniu pamiętników i skupianiu wokół siebie środowiska weteranów, ale miał też bardzo ważną rolę w czasie kryzysu wschodniego. Lata siedemdziesiąte w Lwowie powstaje kółko Sybiraków, inaczej nazywane kółkiem Gillera, i znowu pojawia się tam Janowski, który nie był Sybirakiem, ale to kółko nazywano wymiennie z uwagi na, na przeszłość, na biografię Gillera. I tam pojawia się Romanowicz, tam się pojawia Malinowski, no Giller oczywiście, wielu innych. I to Janowskiemu przyjdzie, przyjdzie w udziale napisanie historyczno-politycznego memoriału w sprawie polskiej, żeby w tym czasie na arenie międzynarodowej postawić sprawę polską. Jest to też taka emanacja jego poglądów politycznych z jednej strony, ale z drugiej strony niezwykle ciekawych poglądów historycznych i takiej jego ogólnej refleksji na spojrzenie na dzieje ojczyste, powiedziałabym takiej, nie wiem czy romantyczne, może takie jak już głosiła to później Szkoła Warszawska z teorią odrodzenia w upadku. Umiera w tysiąc dziewięćset czternastym roku, jego pogrzeb stał się manifestacją patriotyczną we Lwowie. Dziękuję bardzo.